Cześć wszystkim, witam wszystkich w następnym odcinku. No i jedziemy dalej z kotwicami Matrixa, z Nową Ziemią, no i zaświatami. Było jakieś pytanie, tak?
Tak, ja chętnie zadam pytanie o, o rodzinę. Kiedyś usłyszałem coś takiego, że rodziny nie shiftują razem.
Że czego nie robię?
Nie shiftują razem, nie budzą się razem. Nie? I co kiedy w sytuacji, kiedy jedna osoba, dajmy na to ty, już jesteś na innym poziomie świadomości, a rodzina cały czas jest jak gdyby w okowach tego starego Matrixa. Co, co, co zrobić? A może nic nie robić?
No każdy ma swoją odpowiedź, nie ma jednej odpowiedzi dla wszystkich, ale tak jak zauważyłem i na swoim przykładzie, i na przykładach moich znajomych, zawsze w każdej rodzinie pojawiają się jacyś hamulcowi. Szczególnie jak jest istota, która budzi się, rozwija, wtedy trafia wcześniej już wiadomo do rodziny, która będzie jak najmocniej robiła mu sprawdziany, czy jej sprawdziany. Ja na przykład miałem matkę katoliczkę, która za wszelką cenę próbowała ze mnie zrobić katolika. Od dziecka wiedziałem, że to nie jest moja droga. Od dziecka się broniłem. Kochałem bardzo matkę, a ona wykorzystywała no, przeróżne sposoby manipulacji, szantażu emocjonalnego po to, by zmusić mnie, abym chodził do kościoła, abym poszedł do komunii i bym w ogóle był katolikiem, bo ona ciągle płakała, że ona by chciała, żebym poszedł do nieba, tak jak ona pójdzie. I ja jej tłumaczyłem, mówiłem, mamo, no ja cię kocham, ale ja nie chcę iść do tego nieba, do którego ty się wybierasz. Ona tego nie mogła zrozumieć. Teraz widzę, że to był dla mnie sprawdzian, że to była taka istota, która była moim nauczycielem. To była istota, która sprawdzała, na ile we mnie jest determinacji na to, by trwać przy swoim, by być sobą i nie dać się sprostytuować. Tak wprost powiem. Bardzo wiele osób dla tak zwanego świętego spokoju odpuszcza. A tradycja, a co ludzie pomyślą, a zrobię przyjemność mamusi i zaprzedaje swoją własną, no nazwijmy to duszę, zaprzedaje swój własny yy, yy, światopogląd, swoje własne jestestwo obcym programom. Mówiliśmy już w poprzednich odcinkach, tak jak Zeland bardzo piękne hasło propaguje i ja również to hasło propaguję. Bądź sobą, czyli nie udawaj nikogo innego, słuchaj głosu serca, idź w tym kierunku, nawet jeśli to nie jest po drodze najbliższym, i innym pozwól być sobą. Więc jeśli to zrozumiemy i będziemy sobą, dziękując za nauki czy porady naszych najbliższych, bo to może być matka, brat, żona, koledzy, no ktokolwiek najbliżsi, to wtedy sytuacja sama się unormuje, moim zdaniem, powinna się unormować. Ponieważ jeśli pozwalamy im na to, żeby oni byli sobą, to my nie próbujemy ich zmieniać. Ale jednocześnie mamy na tyle asertywności w sobie, że nie pozwalamy również sobie wejść na odcisk. I tego należy się uczyć. I w, w momencie, kiedy osiągniemy ten stan, to wtedy sytuacja musi się zmienić. I to albo ci nasi najbliżsi i znajomi zmienią się i upodobnią do nas, albo się z nimi rozstaniemy. Jak mawiają Chińcy, Chińczycy, stojąca woda gnije. I to jest bardzo ładna metafora do tego, co mamy w życiu. Często jak już gdzieś jakieś są małżeństwa, układy rodzinne, czy sytuacje nawet klubowe i, e, i próbujemy je utrzymywać za wszelką cenę, chociaż tam już nie ma ekstazy, tam już nie ma miłości, tam już nie ma przepływu energii. I wtedy siedzimy w takim światku i gnijemy w tych energiach. Wtedy kisi się to wszystko, ludzie mają do siebie pretensje i praktycznie wszystko się rozwala. Jak to zrozumiemy, że nie ma nic ważniejszego oprócz naszego wnętrza i naszych wewnętrznych boskich pragnień, naszych fascynacji, że nie ma nikogo ważniejszego od nas samych, że manifestacje innych ludzi, które są tylko sprawdzianami dla nas, próbują nam narzucić coś, żeby sprawdzić, na ile chcemy być sobą, że to nie ma najmniejszego znaczenia, wtedy jesteśmy sobą. Bez względu na to, czy stracimy przyjaciela, stracimy rodzinę, czy stracimy najbliższą osobę. Stracimy, mam na myśli sens taki, że się rozstaniemy. Ale jeśli nie możemy się porozumieć, to lepiej się rozstać niż walczyć bez przerwy, bo to stwarza jeszcze więcej patologii. Nie wiem, czy odpowiedziałem Ci na, na, na pytanie.
Tak, tak, dziękuję.
Także polecam każdemu bycie sobą, nie udawanie nikogo, nikogo innego niż jesteśmy sami. Ja wiem, że to czasami w tym świecie współczesnym się opłaca, bo przynosi jakieś profity, ale wtedy sami siebie zaprzedajemy, prostytuujemy się, wyprzedajemy to, co mamy najwartościowsze.
Ja dlatego, z całym szacunkiem do aktorów oczywiście, ale dlatego nie mogłem być aktorem, bo zawsze miałem jakąś taką wewnętrzną blokadę, że będę udawał kogoś innego. Dla mnie jest to coś strasznego, udawać kogoś innego. A, a mogłem być aktorem, bo miałem kilka takich propozycji, bawiłem się kiedyś w kabaret amatorski i miałem propozycję szkoły aktorskiej, ale to już za daleko jak dla mnie było, żeby udawać kogoś innego. Ja mam to we krwi, ja mam to w genach, no ale być może inni tego nie mają. Polecam każdemu, to znaczy sugeruję, czy, czy, czy wręcz, no tak, żeby być sobą. To się opłaci, bo jak jesteśmy zgodni z własnym wnętrzem, z własnym sumieniem, z własną istotą boską, to wtedy zupełnie inaczej przepływa energia życiowa, inaczej odbieramy świat. Wiem, że tu były jeszcze jakieś...
Dzięki. Tak, kolejne pytanie <clears throat> dotyczy e, instytucji e, Kościoła i ewentualnej apostazji. Czy to ma sens, żeby to robić, czy nie?
No, różne są szkoły jazdy na ten temat. <clears throat> Niedawno nagrałem dwa programy na temat właśnie apostazji i sakramentu. Nie wiem, czy te programy już będą emitowane w tym momencie, kiedy, kiedy ten odcinek pojawi się na antenie Mocy Naszych Serc, no ale w każdym razie polecam. To będzie jakby opinia osoby, która tym tematem zajmuje się bardzo głęboko. Ja mogę powiedzieć o swoich doświadczeniach na ten temat i, i one wyglądają w ten sposób, że postanowiłem, postanowiłem dokonać takiego aktu apostazji. Jako że od, od dziecka no, wszystko było sprzeczne z moim wnętrzem, czyli mówię wszystko e, z tematyki religii, e, komunii i w ogóle związków z Kościołem. Nie mogłem się z tym pogodzić, nie, to było obce mi i zawsze odrzucałem i do dzisiaj, do dzisiaj tak mam. Poszedłem do e, e, kościoła, w którym matka mnie ochrzciła, wbrew mojej własnej woli, i poprosiłem o akt, że chcę złożyć akt apostazji. Dosyć długo byłem namawiany do tego, żeby odstąpić od tematu.
Hmm.
Trzeba wiedzieć, że obligatoryjnie taka osoba, która dokonuje takiego aktu, aktu apostazji, podlega klątwie kościelnej. To też, żebyście wiedzieli. Oczywiście ta klątwa uderzy w was tylko wtedy, kiedy się jej boicie i kiedy w nią wierzycie. Ja temat olałem totalnie. Ten akt apostazji niejako z punktu widzenia dziennikarskiego był mi potrzebny, bo chciałem zobaczyć na własnej skórze, jak to się odbywa.
Godzinę ponad a trwały rozmowy z proboszczem, bo to tylko on mógł to załatwić, nie jakiś tam ksiądz, tylko proboszcz, który namawiał mnie, straszył, przekonywał, żebym jednak tego nie robił. Mieli mi odesłać taki właśnie akt apostazji po dwóch miesiącach, minęło chyba już prawie rok i, i tego aktu jeszcze nie otrzymałem, więc nie wiem, jak to jest. Ale moim zdaniem, jeśli przypuśćmy ktoś czyni gwałt, a tak ja to odbieram na chrzest na mojej osobie, bo ja na to się nie godziłem, matka kierowana strachem przed tym bardzo miłującym i cudownym Bogiem ochrzciła mnie, więc uważałem, że nikt nie ma prawa, aby mi narzucać taki akt i, i w ogóle nie czuję się e, jakby związany ani z Kościołem, ani z tym aktem. Uważam, że jeśli ktoś dokonuje gwałtu i jakiś bandyta narzuca mi swoją wolę, to ja nie muszę go prosić o to, żeby nagle odstąpił od swojego aktu gwałtu, nazwijmy to, bo tak to cały czas powtarzam, że odbieram. I nie muszę go o to prosić, ja po prostu unieważniam to, łamię. Mówię jako istota, wolna istota boska, która moc, ma moc kreacji. Unieważniam akt, który został narzucony mi wbrew mojej własnej woli. I moim zdaniem to wystarczy. Tak? Chciałaś coś spytać?
Nie, nie, właśnie mam podobną intuicję. Tak, um, podobnie czuję, że skoro jestem istotą boską, skoro kreuję, to dlaczego mam chodzić z jakimiś ludźmi, rozmawiać godzinę, pytać i na przykład tłumaczyć się, dlaczego ja chcę tego aktu dokonać.
Boską? Pytać kogoś.
To jest jednak nadal, uważam, jakieś matrixowe jednak, a y, tak jak mogę odpiąć stare programy, czy tam zhakować je, tak samo mogę tutaj y, dokonać y, z własnej woli pewnego aktu.
Zdecydowanie. Tak uważam.
W przyrodzie, przy drzewie, pijąc herbatę.
Jednak jest bardzo wiele osób, które posiadają mentalność niewolnika i nie wiedzą o tym jeszcze. To są osoby, które potrzebują jakichś bogów, świętych, protez, czy czegoś takiego, co za nich zrobi pewne roboty. Czyli sami nie czują się na tyle pewni, sami nie czują się jeszcze istotami boskimi i uważają, że jest coś nad nimi. Wtedy być może takiej istocie, takiej osobie, taki akt apostazji będzie mógł pomóc. Bo ja nie mówię, że to jest zupełnie od czapy i żeby tego nie robić, bo każdy jest na innym poziomie rozwoju, nazwijmy to rozwoju duchowego. Jedni będą chcieli przebudzić się, inni nie będą chcieli się przebudzić. I jedno jest ok, i drugie. My tego nie oceniamy, prawda? Tylko tyle, że w zależności od stanu świadomości. Jeśli ktoś jeszcze potrzebuje mieć bogów nad sobą, jakieś autorytety, jakieś siły wyższe, to być może akt apostazji pomoże im uwiarygodnić swoją decyzję, że odchodzą z tego kościoła. No ale no, ja bym nie pytał swojego kata o to, czy on się zgodzi już przestać mnie bić. Bo to raczej no, no nie ma żadnego sensu. Jeśli w ogóle te akty czy sakramenty katolickie, bo o nich się wypowiadam, są to sakramenty zniewalające. Każdy ma na celu zniewolenie człowieka. W ogóle e, wiara katolicka, czy e, e, tak, to, to jest praktycznie cyrograf na niewolnictwo. Każdy członek Kościoła katolickiego jest uważany jako niewolnik. I tylko tak jest traktowany. I zobaczcie, o co chodzi w tych kościołach. Kasa, kasa, poczucie winy, zaprogramowanie, niegodny jesteś, ale sam sobie to powiedz, bo po co my ci będziemy mówili. Jakieś dzwoneczki zasuwają, dawaj na tacę, tutaj wysyłaj pieniądze do miasta gdzieś tam na, na północy i te wszystkie rzeczy się nakręcają. No a później po łbie w łeb, no od czasu do czasu dostaniesz e, tak zwane odpusty, czy tam rozgrzeszenia, no i, i, i od razu narzucają ci programy, które wiadomo, że nie spełnisz. Wiadomo, że, że człowiek jest istotą błądzącą, ja nie mówię grzeszną, bo grzech to jest nietrafienie celu. No i zawsze gdzieś coś wdepnie, a poza tym no, na błędach się uczymy, więc jak możemy się czegoś nauczyć, dowiedzieć, doświadczyć, jeśli nie będziemy mieli błędów? No i jeszcze trzecia rzecz. Jak można istocie boskiej cokolwiek zabranić? Jeśli jest istota boska, ma wysoką e, rozwój duchowy, jest pełna miłości, to ona nie skrzywdzi nikogo. I tu nie potrzeba żadnych przykazań, wystarczy jedno. Nie, nie, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. I to jest jedyne moje przykazanie na całe życie. Reszta już sama w tym jednym się mieści. Jak ktoś nie widzi w tym manipulacji, to jego sprawa. Ja tam nikogo nie chcę odciągać od kościoła, czy przyciągać do kościoła. Wyjawiam tylko swoje opinie, które są szerzej znane już od jakiegoś czasu. No i wszystkie sakramenty kościelne to są jakby pogłębianie mentalności niewolnika. Zauważcie jeszcze i w ogóle działalności niewolnika. Nawet ostatnie namaszczenie to też jest jakby skierowanie do recyklingu, żeby taka duszyczka, broń Boże, nie dała dyla i nie opuściła tego świata, bo nie będzie zasilała Matrixa. Poczucie winy i wstydu. Najważniejsze, e, najważniejsze motywy wiary katolickiej.
Jak ktoś nie widzi nic w tym dziwnego, no to jego sprawa. Ale myślę, że wyjaśniłem temat, czy jeszcze coś może rozwinąć.
Nie, chciałem jeszcze zapytać o pracę z roślinami mocy, takimi jak na przykład ayahuasca.
Wiem, że jest to teraz bardzo modne, ale ja sam nie stosuję żadnych środków zmieniających świadomość. Dlaczego? Dlatego, że doświadczałem już niskich stanów w młodości, niskich stanów związanych z alkoholem i narkotykami i to mi wystarczy, to mi się nie podobało, ale w czym rzecz? Najważniejszą sprawą w doświadczaniu, zażywaniu jakichś środków lub niezażywaniu jest mm, kochanie siebie. Jeśli kochasz siebie, akceptujesz siebie, lubisz siebie, nie potrzebujesz żadnych wspólników, żadnych świętych, żadnych e, dopalaczy czy tam e, substancji zmieniających świadomość. Samo e, uświadomienie sobie, że jesteś fajny, że siebie kochasz, daje ci już poczucie e, pewnego stopnia spełnienia. Już nie musisz doszukiwać się pewnych rzeczy w środkach, które często mają w sobie właśnie programy, programy e, hakerskie. Ja uważam, że tak, alkohol zdecydowanie bardzo szkodliwa substancja, już e, z języka arabskiego wiadomo, że to jest pożeracz duszy i tak dalej, i tak dalej, bardzo rozwala psychikę. Dlatego przez jaszczura Słowianie tak są rozpijani, ponieważ e, no jest to naród, który, który jest uduchowiony chyba najbardziej na świecie, jeśli chodzi o, o ludzkość, a właściwie no dobra, nie będę tego rozwijał, to nie jest jeszcze temat na dzisiaj, ale wracając, wszelkiego typu narkotyki ściągają nas do innych światów. To w zależności od po świadomości, stanu świadomości, zażywając nawet zwykłą gandzię, czyli marihuanę, jeśli jesteśmy w stanie niskiej energetyki, jakiegoś podłego nastroju, wkręcimy się w niskie światy. Do tego trzeba się przygotować. Ja myślę, że ludzie, którzy siebie kochają, nie potrzebują zmiany świadomości. Mogą wywołać w sobie, jeśli bardzo chcą, takie stany, bo D M T na przykład mamy w sobie. Wystarczy tylko intencja. Jako istoty boskie możemy wykreować w sobie te same stany poprzez samą świadomość, bez substancji chemicznych. Tylko po co? Ja akurat nie widzę takiej potrzeby. Bo w sytuacji, kiedy jestem na przykład, byłem, bo od dawna tego nie stosuję, w stanie zmienionej świadomości przez jakieś substancje, ja później źle się czuję, bo ja jestem, nie jestem sobą, nie mogę się doczekać, kiedy to się skończy, ponieważ lepiej czuję się sobą niż w stanie zmienionej świadomości. Tak jest u mnie, no może u innych ludzi będzie inaczej. No ja wiem, że, że są dopalacze, są ayahuaski, ale na przykładzie jednej mojej znajomej, no to bym powiedział, że to jest bardzo niebezpieczne, bo zauważyłem w niej po którejś tam ayahuasce wszedł byt, który był agresywny i przejął ją. No, z rozmów później wynikało, że gdy zwróciłem na to uwagę, no to przestałem być przez nią lubiany. No tak to bywa, ja się nie złoszczę ani nie, nie obruszam, każdy ma swoje życie i decyduje za nie i ponosi pełną odpowiedzialność. No, e, jeden lubi ayahuaskę, drugi lubi coś innego, kombo, czy tam jeszcze jakieś rzeczy są. Bardzo wiele, wielu wyznawców alkoholu w tym świecie jest. No, każdy ma doświadczenie i nawet ten najgorszy menel, który gdzieś tam się upada, pijąc jakieś najtańsze alkohole, też ma swoje doświadczenie i, i należy mu się szacunek. Ja tak uważam, że nawet naj, taka najniższa istota, nazwijmy to w sensie hierarchii społecznej, e, zasługuje na szacunek. Ona doświadcza akurat teraz upodlenia, teraz biedy czy czegoś, a nawet i głupoty, bo ludzie, którzy znęcają się nad innymi, to często właśnie najczęściej jest to efekt niewiedzy, ślepoty i e, e, no tak, niewiedzy, ślepoty i zaprogramowania. Tak bym ten temat widział. Nie polecam nikomu zmiany stanu świadomości poprzez substancje chemiczne, a nawet poprzez siłę woli, którą posiadamy w sobie. Jeśli kochasz siebie, nie potrzebujesz niczego więcej. Wystarczy nawet polubić siebie. To już jest odpowiedni, odpowiednia wartość wewnętrzna, która ci powie, ale po co ci to? Zwłaszcza, że tam są różne zagrożenia. Dużo jest haczyków. Czy celowo wprowadzonych, tak jak w alkohol, bo przecież teraz i pestycydy do alkoholu trafiają i to nawet do tych marek wysokich i bardzo drogich. Przebadano piwa i wina z wyższych półek i też się okazuje, że masę trucizny tam znajdziemy. Czy, czy, czy już nie mówiąc o narkotykach, czy dopalaczach, które stwarzają takie środki chemiczne, które rozwalają mózgi, ducha, rozwalają i tak dalej. Nikomu tego nie polecam, no ale jeśli ktoś ma takie doświadczenie, no to bądź sobą i pozwól innym być sobą. Oczywiście przykre jest, jak to trafia kogoś z najbliższych, no ale na moim przykładzie to też jakby pokazuje, że no doświadczałem tego, moi rodzice cierpieli i wcale im się nie dziwię, że cierpieli, widząc mnie w takich stanach a, no, niskoenergetycznych. No ale z drugiej strony wyciągnąłem z tego jakieś wnioski. Chociaż mogłem umrzeć i też by było ok. Bo to jest doświadczenie. My jesteśmy istotami nieśmiertelnymi i to, że zgubimy jedno ciało, nie znaczy, że, że coś się wielkiego stało. Ludzie się rodzą i umierają i tak, tak po prostu jest. Ale nie polecam nikomu żadnych substancji. Żadnych.
Jeszcze jedno pytanie mam o czakry, czyli te centra energetyczne, które mamy, albo nie mamy, to mi odpowiesz.
Super.
I tak, i jest koncepcja jeszcze usuwania tych centrów energetycznych, koncepcja lansowana przez osoby, które uważają, że okej, to są centra, ale one służą do odsysania nas z energii.
Być może zaskoczę Cię. Tak, mam bardzo podobną opinię na ten temat, tylko zacznę od innej strony. Któregoś razu podczas medytacji, a właściwie po rozmowie na temat czakr z jedną z moich znajomych, a w medytacji chciałem zobaczyć, jak to jest u mnie z biopolem, z czakrami, z kolorami. I nagle e, poczułem silne zaskoczenie. Okazało się, że nie widzę w sobie czakr. Nie robiłem żadnej pracy, żeby je usunąć. Po prostu nagle zauważyłem, że w miejscach, gdzie były czakry, jest puste pole i, i te przestrzenie między jedną a drugą czakrą to były jakieś jakby patyczki brązowego w tym przypadku koloru, cieniutkie patyczki, czyli łączniki między czakrami zostały jeszcze, ale samych czakr już nie było. Zacząłem ten temat drążyć dopiero wtedy, jak to zobaczyłem, bo przyznam, że był lekki szok we mnie. Co się dzieje? Dlaczego nie mam czakr? Czy może coś mi się stało? E, e, zauważyłem, że przestrzeń serca przejęła wszystkie funkcje czakr. I później czytałem różne materiały na temat czakr i doszedłem do wniosku, tak jak niektórzy opisują, że czakry rzeczywiście były nakładkami Matrixa. One odpowiadały e, za to, by wysysać energię, ale jednocześnie po to, by sterować nami. Były słabe punkty, na przykład można było czakrę podstawy dokręcać lub zakręcać, odkręcać. Wtedy mieliśmy albo niedobory energetyczne, albo za dużo energii, ktoś można, mógł dostać palmy. Czakrę seksu można było tak podkręcić, że ktoś wpadał w seksoholizm, czy nadmierną uczuciowość, jeśli chodzi o, o jakieś tam czakry miłosne. To wszystko było moim zdaniem manipulacja. Pamiętajcie, że wygłaszam tu swoją opinię, tylko i wyłącznie nikogo nie namawiam, żeby w to wierzył. Ja tak to widzę. Jedynie w tej chwili, i to jest moim zdaniem jak najbardziej e, logiczna e, teoria, że współczesny człowiek, budzący się człowiek, nie posiada już czakry, a funkcję czakry przejęła przestrzeń serca. Pamiętajmy to, o co mówiłem. Jesteśmy istotą boską, ale wszechświat nie jest tam. Wszechświat mamy w środku, w przestrzeni własnego serca. Tam jest Bóg, tam jest energia, tam jest pełna informacja i tam jest nasze jestestwo. Więc po co nam czakry, które idą do lustra?
To jakby z logiki mi wynika. Ale też wyraźnie widziałem już później w następnych medytacjach, że te czakry były sztucznymi urządzeniami, może kryształami. Jest teraz taka moda, widziałem na, na Facebooku, e, pojawili się fachowcy, którzy wszczepiają jakieś e, kryształy, tudzież e, urządzenia, torusy, czy jeszcze jakieś inne urządzenia w przestrzeń serca. I przed tym też bym przestrzegał, ponieważ to są następne protezy, które wysysają energię moim zdaniem i, i, i programują na... Tak, to, to, to jest hakowanie w kierunku pasożyta. Przestrzeń serca i Bóg jest tak doskonały, że nie potrzebuje żadnych kryształów, żadnych protez, żadnych merkab. Kto chce, niech sobie te merkaby zakłada, czy kryształy wkłada w serce. Ale pamiętajcie, że Bóg jako czysta doskonałość nie potrzebuje żadnego urządzenia wspomagającego. No tak widzę to, ten temat tych czakr. Dobrze, że to poruszyłeś, bo, bo często to się spotyka. Są fachowcy, którzy zdejmują czakry, którzy zakładają, którzy, nie wiem, tam naprawiają, czy jeszcze coś innego robią. Ale chyba największym niebezpieczeństwem to jest to wszczepianie tych kryształów i merkab w przestrzeń serca. Od tego bym ostrzegał bardzo silnie i mocno. No jak ktoś ma takie doświadczenie przejść, no to przejdzie. No to nikogo za ucho nie przytrzymamy, nie powiemy, misiu, tego nie rób. Ale dobrze, żeby część osób zrozumiała i zanim poczyni takie, takie działania, to żeby się zastanowiła. Dobrze. Mam tu taką ściągawkę, zobaczymy, co jeszcze mieliśmy tutaj. Aha, hmm. Wracając do tej apostazji i do sakramentu, bo była tutaj rozmowa na temat właśnie przynależności do jakichś grup religijnych i kościołów. Tutaj też ja wiem, że jest bardzo wiele osób, które mają tak zwany instynkt stadny. To są też często kobiety, najczęściej kobiety, bo to są boginki, tak mówię wyraźnie, kobiety boginki, e, piastunki ogniska domowego i tak dalej, bez kobiet nie ma energii, ale one potrzebują otoczki, potrzebują domu, potrzebują dzieci, potrzebują partnera i tak dalej. To jest wpisane w programy, my jesteśmy tymi programami. Więc najczęściej kobiety szukają wspólnot i znajdują wspólnoty religijne. Ale jeśli wiemy, że religie są narzędziami do tego, by człowieka zniewolić, no to już wiemy, dokąd te kobiety się pchają.
I tutaj znowu wracam do miłości własnej. Jeśli kochasz siebie, nie potrzebujesz wspólnoty. Jeśli nie potrzebujesz wspólnoty, będziesz miała tę wspólnotę. To jest paradoks, ale tak to właśnie działa. Jeśli już jesteś pełna miłości i czujesz, że doskonale czujesz się sama ze sobą, że fajnie jest mieć przyjaciół, jakąś grupę znajomych, ale bez nich też jest okej, to wtedy pojawią się takie istoty, które ci nie zaszkodzą, a ci pomogą. I to będą te właściwe istoty. I paradoksalnie nie potrzebujesz już wspólnoty, to ta wspólnota przychodzi i mówi tadam. Ale to jest wtedy ta właściwa wspólnota, która cię nie okrada z energii, która cię nie tłamsi, nie zmusza do żadnych tak zwanych wartości i nie kieruje na, na manowce. Więc jeśli pokochacie siebie, nie będziecie potrzebowali żadnych wspólnot, nie będziecie potrzebowali przyjaciół, ale wtedy paradoksalnie przyjacioły pojawią się i to w dosyć dużej grupie. Bo takie samo przyciąga takie samo. Chcesz być kochany, kochaj siebie, wtedy miłość przyjdzie z zewnątrz. No a jeśli kogoś nienawidzisz, to zawsze będziesz miał jakieś takie wydarzenia, które tą nienawiść będą ci przynosiły jak na tacy i mówiły, bierz mnie. Wszyscy jesteśmy kreatorami własnego życia i to my decydujemy, co w tym życiu się pojawi.